Go. Cześć, siemanko, tutaj Bartosz Olej z Polish Fighters, a ze mną jest no, największy skandalista w sportach walki minionego weekendu, Marcin Sianos. Cześć, Marcin.
Cześć, cześć Bartek.
Marcin, no bez, no bez dwóch zdań, no to, co się stało na gali w, w Koszalinie w twoim wykonaniu, to jest wielki, wielki skandal. Obaliłeś Artura, no to, to samo obalenie nie byłoby aż takie, takie złe jak to, jak te dwa późniejsze łokcie, ale powiedz mi, jak to wyglądało z, jakby z twojej strony, z twojej perspektywy, w którym ty momencie zdałeś sobie sprawę, że to, co zrobiłeś, no było skandaliczne i złe, no bo to wiadomo, że te, te łokcie o tym były.
Jasne, było to skandaliczne zachowanie, karygodne i nie powinno mieć miejsca takie, takie, takie zachowanie. Ale tu już wielokrotnie się powtórzę. Miałem walkę wygrywaną i co, no, zaczął się kleić w drugiej rundzie po moich ciosach. Ja instynktownie się obniżyłem, zamiast, zamiast gdzieś się wycofać, zrobić kroczek w tył i ponowić lewy, prawy, to zabrakło doświadczenia. Obniżyłem się, no i po prostu obaliłem i tu już, że tak powiem, poleciał instynkt, tak, jakaś pamięć mięśniowa. No chciałem zakończyć tą walkę, wygrać przez, przez, przez knockout. No ja wiem o tym doskonale, że to była walka bokserska, ale no co, no co, co tu dużo mówić, skończyło się skandalem, skończyło się jak się skończyło, czasu nie cofnę. Ja absolutnie przyznałem, przyznałem, przeprosiłem Artura tutaj w med-, za pośrednictwem mediów społecznościowych i innych portali i, i za pośrednictwem twojego portalu również go przepraszam, ale wiadomo, no ja czasu nie cofnę, tak?
Ale powiedz mi, ale dobra, ale jak była ta akcja z obaleniem, czy ty miałeś świadomość tych łokci, że bijesz, czy tylko po prostu po tym drugim łokciu dopiero ci się, wiesz, załączyło, co się, co się stało, że po prostu wszystko wyszło z takiego jakby automatu?
Hmm. Nie, absolutnie. Ja nie miałem takiej świadomości, że yy, bo przecież jak miałbym świadomość, to, to bym ani jednego łokcia nie sprzedał, tak? Jeżeli bym wiedział, że, czy wiedział, no, że, jeżeli miałbym świadomość, tak, że robię źle.
Mhm.
Yy, na szczęście trochę sędzia z, z, zbyt późno zareagował, bo tak naprawdę po, już po obaleniu mógł skoczyć i walkę podnieść do góry, odjąć mi punkt, a, a tu się jednak stało inaczej. Ja zdążyłem sprzedać dwa łokcie i tam później skrupulatnie oglądałem tą, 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 ten urywek tej walki i już po prostu był załadowany trzeci w drodze.
No tak. Znaczy tutaj na tylko na obronę sędziego powiem to, że wydaje mi się, że chyba nikt się nie spodziewał, że takie coś się stanie i wiesz, sędziowie bokserscy wydaje mi się, że nie są na takie rzeczy uczuleni, ale y, powiedz mi, no bo po tej, po, po, te, po tej walce no wyniknęły wielkie zamieszki na trybunach. Opowiedz nam ogólnie o samych kulisach tego, jak, y, co się, co się działo już po samym y, tym faulu i dyskwali- dyskwalifikacji.
No co, no, sędzia walkę podniósł, czy walkę podniósł, sędzia przerwał walkę, ja się pod, podniosłem, jak to widać bardzo dokładnie, jak jestem zdezorientowany yy, tą całą sytuacją. Yy, Zaczęło się robić, yy, widzieliście sami, yy, za, za, zaczęło się robić bardzo gorąco, zaczęły lecieć różne wyzwiska w moją stronę, yy, jak również różne rzeczy, hokery, jakieś tam chyba yy, wiadro z lodem, tak, jakieś, no, no, no naprawdę było bardzo tam, że tak powiem, niebe, niebezpiecznie, tak, no i wparowała tam ochrona, z tego co tam pamiętam, Tomasz Babiloński i jednak to y, oni tam zaczęli mnie instruować, jak tutaj y, opuścić y, ten ring, aby nie doszło, nie doszło do y, tak naprawdę y, do rozwalenia całej gali, bo generalnie jeżeli oni by tam weszli i zrobiliby mi tą krzywdę, ja oczywiście miałem rękawice na rękach, więc nie miałbym się jak bronić.
Tak.
Doszłoby w tym momencie do praktycznie zamknięcia, rozwalenia całej tej hali sportowej. Żadna walka by się już nie odbyła, bo generalnie o tym się nie mówi, tak? Ale tam było bardzo dużo osób z Koszalina, z moich kolegów, z którymi ja wiele lat spędziłem na macie. Oni oczywiście siedzieli tam wyżej i, i po prostu bacznie się temu wszystkiemu przyglądali. Jeżeli mi by się tam, powtórzę, jeżeli mi się krzywda stała, wiadomo, że yy, nikt by się temu nie przyglądał, tylko każdy by wskoczył gdzieś mi tam pomóc i po prostu no, skończyłoby się to wielką, że tak powiem, zadymą. Prawdopodobnie dużo osób yy, oberwałoby rykoszetem zupełnie nie, niepotrzebnie. I na całe szczęście tak się nie stało. Wszystkie walki się odbyły, cała gala zgodnie z harmonogramem. Także
Mhm. A powiedz mi, czy ty nie próbowałeś kontaktować się z samym Arturem?
o, to, no, tyle.
Bo tutaj twój trener zdradził mi, że generalnie wasze sztaby dobrze ze sobą zawsze, zawsze, zawsze żyły i tu Hakop, Hakop mi zdradził też, że to jest, że to jest też jego kolega i czy była jakaś próba kontaktu i wiesz, no i też no przepro, przeproszenia go, nie? Tak na żywo, nie wiesz, nie przez portale, czy nie przez społecznościówki.
Znaczy no, generalnie ja, ja co miałem powiedzieć, to powiedziałem wszystko już w mediach społecznościowych. Kontaktowałem się tutaj z, z organizatorem Krystianem Ka, Ka, Karzyszką.
Tak.
Yy, no rozmawiałem z trenerami, z, ze wszystkimi ro, rozmawiałem. Yy, wszyscy mnie zrozumieli. Yy, ja wiadomo, no, yy, nie cofnę tego, chociażbym bardzo chciał. Yy, I co? No i no na pewno, na pewno, na pewno, nie wiem, może dzisiaj, może jutro, yy, może pojutrze, na pewno przyjdzie taki moment, że z Arturem porozmawiam, tak, z Bizewskim, yy, tele, pewnie telefonicznie. No.
Powiedz, Marcin, ty w mediach społecznościowych niedawno napisałeś, że wchodzi w grę rewanż, ale powiedz mi, czy po tym, co się stało, czy rewanż w boksie w twoim wykonaniu ma sens? Czy wiesz, czy...
Ja też, no generalnie w moim przekonaniu ma sens, yy, ale yy, nie oszukujmy się, po tym, co zrobiłem, wątpię, że, czy wątpię, to jest sto procent, że nikt mnie nie dopuści do walki bokserskiej, a tym bardziej do, do rewanżu. Ale no co, no bardzo bym tego chciał, tak? Ale dobra, mniejsza, ja wiem o tym, że teraz po prostu zachowuję się może troszeczkę nieracjonalnie, powinienem wyrazić większe ubolewanie, większą skruchę i w ogóle nie wypowiadać takich słów rewanż, ale sami zresztą widzieliście, ja tą walkę wygrywałem, wygrywałem, ją tam zabrakło po prostu na włosek, na paznokieć, żeby się walka skończyła.
A, czy, a powiedz mi, a czy...
Więc jest to bardzo nielogiczne i niezrozumiałe to, co ja zrobiłem, że złapałem go za te giry, wyrzuciłem i zrobiłem pełen dosiad i zaczęły, po prostu wleciały te łokcie. Jest to po prostu, to jest sam sobie przeczę, tak? Sam sobie prze, przeczę.
Mhm. A powiedz mi, czy skontaktował się ktoś z tobą z Polskiego Związku Bokserskiego, czy Unii Boksu w sprawie właśnie jakichś postępowań właśnie, czy oni cię zawieszą, bo wiadomo, krążą, krążą różne, różne głosy.
No to, tak, tak. I jeszcze, jeszcze nie kontaktowali się. Jeszcze się nie kontaktowali, ale właśnie no, no co, no czekamy na, de-, na decyzję, tak? Co, co dalej tutaj właśnie, jak się moje losy potoczą, no czekamy, czekamy po prostu na odpowiedź, tak? Znaczy, no nie na odpowiedź, czekamy na, de-, na decyzję, tak? Czekamy na de-, decyzję, jak postąpią tutaj właśnie.
Mhm. A powiedz mi, czy już masz jakiś odzew, jeżeli chodzi o twojego menadżera, który wiadomo jest też matchmakerem Babilonu, czy od prezesa Fenu Jakuba Borowicza, bo Kuba wstawił taki wpis na Twitterze po tej walce, że planował wstępnie twój rewanż z Pakutińskasem, ale nie wie, czy wiesz, czy to dojdzie po prostu do skutku po tej, po tej, po, po tej sytuacji i też czy był jakiś odzew z ich, z ich strony.
Jeszcze nie...
Z tego, co akurat tutaj z, z Fenem, z Jakubem Borowiczem, ja wiem o tym doskonale, że on bardzo chce, abym tam wrócił. Też wiem, że żeby bardzo chcą tego właśnie zestawienia z Pakucińskasem, ale że tak powiem, wydaje mi się, że nie, jakoś nie mam tutaj parcia na to. Nie mam na, na tą walkę z Pakucińskasem. Naprawdę, nie mam, yy, nie mam ciśnienia ani parcia i
Ale czy generalnie, czy Artur, czy Kuba po tej walce się do ciebie odzywali, czy jakby czy twoje występy na Babilonie czy na Fajnie są jak, w jakikolwiek sposób zagrożone przez to no, twoje zachowanie soboty?
nie, absolutnie. Absolutnie, absolutnie nie. Wręcz właśnie jest odwrotnie. Nagle kilka federacji się uruchomiło. Dostałem, no nie będę mówił kilka, ale tam dwa telefony już, ale naprawdę z grubymi propozycjami, a z tego, co mi wiadomo, wzbudziłem, wzbudziłem bardzo duże zainteresowanie swoim teraz właśnie, swoim nazwiskiem, osobą. Wiadomo, że nie w boksie, nie, te walki nie będą się toczyły, ale w M M A. I dalej wracamy.
Znaczy, no ja nie lubię tego tematu, ale mówisz o organizacjach freakowych, bo to wiele też również mówi internautów, że no po takim zachowaniu no, freaki mogą cię po prostu chcieć.
Dalej wracamy. Co już ci mówię, na temat organizacji freakowych to ja, to ja już miałem propozycję i to już miałem propozycję jeszcze, jeszcze jak był high, high click, teraz jest cloud, ale tam no faktycznie tam fajne pieniądze były, ale odmówiłem, odmówiłem z racji tego, że miałem w drodze dwie walki spo, sportowe.
Mhm.
Właśnie miałem wtedy, już ci mówię, z Dubielą i z Biernatem, tak? Z Dubielą i z, z Biernatem, no.
Tak, tak, tak.
I wybrałem dwie walki sportowe i generalnie y, dalej chciałbym się właśnie tutaj sprawdzać w walkach sportowych.
Słuchaj Marcin, ty wczoraj w wywiadzie u Tomka Majewskiego z Fight Sportu, no tam troszkę wbiłeś szpilę w tych hejterów swoich. Ja oczywiście nikogo nie bronię, ale czy ty nie uważasz, że oni, wiadomo, niektóre słowa są oczywiście przesadzone, ale że niektóre te wpisy, na, na niektóre te wpisy po prostu sobie zasłużyłeś?
Słuchaj, powiem tak, y, ludzie, którzy nie znają się na y, sporcie, y, oni tak to odebrali, a ci na przykład, y, którzy, którzy spędzili wiele lat na macie, w ringu, w sporcie i znają się na psychologii człowieka, to wydaje mi się, że rozumieją. Zauważ, że, zauważ jedną rzecz. Te wszystkie wpisy, te negatywne, a już te najbardziej obraźliwe, to są od, że tak powiem, takich ludzi, którzy naprawdę nic nie, nic nie znaczą, tak? Nic nie znaczą, bo generalnie jeżeli by ludzie komentowali to z branży, to faktycznie byłoby coś na rzeczy. Ale tutaj z
Ale wiesz, ale z branży, ty Marcin wiesz, ale z branży, no też.
branży nikt nie komentuje. Nikt, po prostu każdy, każdy widział, jak było, było chujowo, że tak powiem, by
Ale Marcin, czekaj, czekaj, sorry, przepraszam, że ci przerwę, ale z branży było kilka głosów, czy to dziennikarzy branżowych na Twitterze, no by, było trochę krytyki z, z tej strony. Więc ja chyba śledzę,
dziennikarzy, ale nie sportowców.
musiałbym śledzić, ale mi się wydaje chyba, że ktoś tam się na pewno też, też odzywał, tylko wiadomo, że inaczej się w tym krytyka będzie w twoją stronę, jak skrytykuje cię, nie wiem, Maciej Miszkin czy Andrzej Kostyra, a inaczej będzie, jak cię skrytykuje ktoś anonimowy, to wiadomo, że to, to nie jest ta skala, wiadomo, że nikt ci nie będzie z nich, tak jest moje, moje, moje mniemanie, wyzywał. Ale właśnie jak jesteśmy przy tych wpisach na Twitterze, po twojej walce, no duża postać medialna w ostatnich czasach, Krzysztof Stanowski się też odezwał i on, nie chcę powiedzieć, że zasugerował, ale jakby zasugerował, że potencjalna odpowiedzialność karna za, za ten pojedynek powinna być i to jest jakby coś, co się przewija też w, tych, w tym, w tej krytyce na ciebie, w tych wpisach, że część uważa, że za tą walkę powinieneś odpowiedzieć, odpowiedzieć karnie. Co ty o, o, jakby co ty, co ty o tym wpisie sądzisz?
Ale co to jest, co to jest w ogóle Stanowski? Jak on, jak on chce iść na policję, to niech sobie idzie na policję. Kto chodzi na policję? Na policję chodzą, jak ci to powiedzieć, skonfiturowane rury chodzą na policję, bo człowiek, który się szanuje i który zna swoją wartość, to potrafi problemy rozwiązać bez policji, tak? I teraz co? No zachowałem się nieprzepisowo, na całe, na całe szczęście nie zrobiłem krzywdy, a nawet jakbym zrobił tą krzywdę, to bym się poczuł do odpowiedzialności. Więc, więc po jakiego tutaj jest policja? Weź mi to wytłumacz. Po co jest tutaj po- policja, tak?
Ja powiem ci tak, ja na kwestie, wiesz, prawne się nie będę wypowiadał, bo ja, nie, ja się na tym nie znam. Mi się wydaje, że...
Kto chce iść na policję, niech sobie idzie na policję, niech zamelduje tam swoje starej na ucho, ona ma wielkie, to go wysłucha i tyle.
Dobra. Już powoli zmierzając do końca, powiedz mi, jaki jest generalnie odbiór tej sytuacji jakby mm, twoich trenerów, twoich sparring partnerów, twoją rodzinę, czy to jakby ich bardzo dotyka? Bo wiesz, bo w takiej, w takiej sytuacji jest zawsze... Jak...
Wiadomo, no każdy, no każdy przygląda się temu, tak? Każdy się przygląda temu, po prostu mam mnóstwo telefonów i, i tutaj, żebym nie wchodził na ten internet, nie czytał tego, że tak powiem, tego szamba, i robił swoje dalej, tak?
Mhm. A powiedz mi,
I tak naprawdę, no, generalnie yy, jest, no mnie te komentarze w ogóle nie ruszają, chociaż ja tam wiem, że bardzo źle piszą, ale one mnie w ogóle nie ruszają i robię dalej to, co robię, yy, a przynajmniej, yy, jak to się mówi, o byle kim nie, nie piszą, tak?
mhm. Już zmierzając do końca, czy generalnie jest już jakiś pomysł na twój powrót do M M A, do klatki? Bo przed walką, jak rozmawialiśmy jeszcze na konferencji, to mówiłeś coś o walce o pas, czy w jednej, czy drugiej organizacji, ale czy coś już mniej więcej chociaż oczywiście jakiś termin znasz? Wiadomo, że to musi się wszystko teraz uspokoi, to co się stało w sobotę i tak dalej, ale czy już wstępny jakiś, chociaż zalążek pomysłu już macie?
Jest już, jest już klepnięta walka, będzie to gruba walka, yy, ale wczoraj też właśnie wypowiadałem się na ten temat. Na razie nie ma sensu o tym mówić, bo to jest jeszcze odległy termin.
Ale możesz zdradzić, czy Babilon, czy Fen?
Wiesz co, nie chcę, kurde, mówić czy Babilon, czy Fen, czy, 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 czy co, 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 coś innego. Po prostu mną są zainteresowani naprawdę bardzo dużo organizacji i, i no co, no, no wkrótce mi się wydaje bardzo szybko gdzieś tam zaraz jakaś informacja wypłynie, i, a nie chciałbym, nie dostałem jeszcze żadnych informacji, że mogę coś y, powiedzieć, tak, więc nie chciałbym tutaj,
Jasne. Ale słuchaj, ale przynajmniej możesz zdradzić, czy to będzie jeszcze przed wakacjami?
yy, wiesz co, to będzie w wakacje.
Wakacje. Dobra, dobra.
Tak, wakacje, ale oczywiście też były propozycje już, już teraz no, zawalczenia, nie? Za, no, na wiosnę, tak? Już miałem. I to z, z bardzo topowym zawodnikiem.
Mhm, dobra. Marcin, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz coś przekazać fanom, fanom, kibicom sportu, cokolwiek, to jest twój czas teraz.
Co? Yy, wracam do, do roboty, to co robiłem przez ostatnie piętnaście dwadzieścia lat. Yy, trudno, żyję się dalej, tak? Ja wyraziłem skruchę, przeprosiłem. Yy, Prawdopodobnie yy, będą mi zabrane pieniądze, więc te pieniądze, yy, które będą mi zabrane, niech, niech, yy, niech pójdą yy, na, na konto Artura Bizewskiego, yy, bo wiem o tym dokładnie, że on tam udziela się charytatywnie, pomaga, wspiera chore dzieci i to byłby fajny taki szczytny cel. Yy, no i co tu jeszcze mogę dodać, dopowiedzieć? Yy, Śledźcie mnie w mediach, naprawdę będzie się grubo działo. No, a tutaj właśnie, zobacz, jest tutaj ze mną jeden sparring partner, z, z którym już dzisiaj zrobiłem trening właśnie do przyszłej walki. Chodź, weź się pokaż.
Ale pokaż się, pokaż się.
Witam, witam.
Widziałeś? No, także wiesz, forma jest, gaz jest i będzie ogień.
Dobra, to czekamy na informację z twoją, z twoją walką.
<laughs> O,